Witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta, no jak widzicie, wróciłem do tej gry po tyle naprawdę czasu, nic z tego Minecrafta nie robiłem. Teraz trzymam mikrofon w ręku, no like a boss, żeby dało ładnie i wyraźnie mówić. Bardzo bym chciał kiedyś mieć taki, nie wiem, statyw, czy może jakieś takie biureczko wysokie, żeby ten mikrofon tak był obok mnie, bo jest to, teraz jak trzymam to, to jest tak wygodne. Nie muszę się schylać, nie muszę nic robić, patrzę się na wszystko. Ja mam biurko dosyć, wiecie, tak, no daleko, no jak teraz patrzcie, ustawię mikrofon, tak mnie słychać, no słabo. No muszę mieć blisko. A żeby to zrobić, muszę teraz się w prawo schylać trochę. Dobra, ale o co chodzi z tym Minecraftem? Mam prawie 200 widzów, a Minecraftem... Nie. A Minecraftem zacząłem swój kanał, więc chciałem tu zrobić coś takiego, wiecie, ogólnego. Bitrate jest trochę niższy. Jest to... Ja pizgam. Tekkit. No gramy na Tekkicie, bo 3 teksturpaki już nagrałem. Znaczy jakie teksturpaki? Pierwszego nagrałem, to był tak nudny, że nie chciało mi się grać dalej. Po 10 minutach po prostu mi się już nie chciało. Drugi nie chciał się świat odpalić, a trzeci się nie chciał pobrać. <laughs> Tekkit jedyny się pobrał i zainstalował. W ogóle jest jakaś stara wersja 1.5.2 dla ludzi. Dla mnie to jest oczywiście nowa. Wiem, że konie są w 1.6. Dobra, jak to chodzi? 60 FPS. Czy jest tutaj coś takiego jak... Nie, wszystko jest powyłączone. Cześć. Boże, jak ja dawno tu nie byłem. A co się ścina? O. Zobaczcie czasami, że mój komp nie daje rady z Minecraftem, bo to jest tak zaawansowanie graficznie gra. O matko. Zaraz będzie trzeba grać na faście. No niestety. A tu nie ma tego. A nie ma. Nie ma moda. Jak to się... Jezu, mody. No to. Optifine. Boże. Co jest? Nie mam tego? A jak to możliwe? Przecież się zalogowałem. Ale chamstwo. Dobra, będziemy grać z Steve'em. Nie no, to jest niesamowite. Pierwszy się zalogowałem. Boże, jak się teraz zmienia broń, to się od nowa kupię klocek. Taka lipa. A tu mapa jest, wow. W ogóle gram z mapą, a tu mapa jest. Zaraz dopiero zauważyłem tą mapę, naprawdę. O Jezu. Tak. Nie, nie, nie.
O, jak coś to już coś takiego. Z shiftem. Ach, pamięta się, pamięta się. O, a tego się nie pamięta się. Nawet na serwerze kiedyś grałem. O, co ja tak... Dobra. A, no tak, patrz. Też w jakiejś wersji to dodali. Ja nawet pamiętam, jak to dodawali. Znaczy nie pamiętam, ja wtedy... Ja nie gram w Minecrafta, wiecie, tak przez cały czas, ja czasami, wiecie, jedna rozgrywka. Czy ja to drewno tak szybko kopię? Nie rozumiem. Chyba przyspieszyli. Jedna rozgrywka tam na miesiąc, taka, wiecie, grubsza. Nie no, na miesiąc. Grałem ostatnio w wakacje. O Jezu, no to nie miesiąc. Pół roku. No, pół roku. Bez kitu. Bez kitu. Pół roku tam grałem w Minecrafta, już wtedy to było. I wtedy grałem w te z Blokim, w Tekkita, tak chyba sami sobie zagraliśmy tak dla siebie. No i ja pojechałem wtedy na wycieczkę, nie było mnie 4 dni. I już nam się nie chciało grać. Czy 5 dni mi nie było? Nie pamiętam. Może nam dropnie jakaś sadzonka. O, myślałem, że nie dropią. Się mile zaskoczyłem, że jednak dropią. Jak się szybko rozwala te drewno, ludzie. Ej, to jest... Coś zrobili z tą grą. Przecież nie było tak szybko, nie? Może mod jakiś. A ja tak zastanawiam, czy jest to mod na super szybkie ścinanie drzew, że jak rozwalę jeden klocek na dole, to się całe ścina. A się tak zastanawiam. Zrobię, wiecie co? Zrobię siekierkę najpierw. Nawet drewnianą tam. Really? Jen. Tak, chyba raczej wszystko spadnie, to się tak długo rozwala. No. No nie, no ludzie. O, teraz siekiera ma sens. Nie wiem, czy tak nie jest szybciej niż tą drewnianą. Ta muzyka przypomina mi bardzo dobrze. Dużo spędzonych chwil z tą grą kiedyś. Boże, krowo.
Krowy. A, spadło. O, sam kryty. Podniosłem, podniosłem? Nie, nie podniosłem. No właśnie, no. Co to ma być? Nie ma zooma pod kół, no tak nie ma Optifine'a. Boże, jak ja nie lubię takich głupich terenów lesistych. Dobra, ja bym tu szukał, wiecie, widzę, to jest już to. O jeny, jak się crafting nie zmienił, to... Boże, zmienił się crafting. Ja zaraz zabiję tego twórcę modów. A zaraz, zaraz. Dobra. Sytuacja opanowana. Co to jest? Hopper. Hopper. Znaczy zaraz będzie opanowana. Ja piskam. Ciekawe. Wow, pokazane wszystko, fajnie. Co to tak migało? Aha, Quantum Block. Ciekawie. No nie, no to jest ten mod. O, tak mało coś tego modu. Zawsze było parę stron więcej. Co to jest? To jest Galacticraft. To widziałem jakoś tam niedawno. Na YouTubie. Dobra, o co tu chodzi? Gdybym ja pamiętał, jak to się nazywa. Ja wiem, jak to wygląda. Chodzi mi o kran taki. Tree Torch. Wow, jak to się robi. Wow, Tree Torch. Tak, prawie jak Trinity Force. Ej, nie ma tego. Burp. A może... <gasps> Niemożliwe. Uuu. Właśnie widziałem, że nie ma. Nie ma Industrial Craft. Ale to było zawsze w Tekkicie. To co to za drzewa są jakieś? Też chyba rubber. Boże. Tak, ale do innego moda. Jezu, nie ma Industrial Craft. Trzeba było czytać Garneku, że nie ma tego moda. Ja uwielbiałem tego moda. Wymiatał. Taki był, wiecie. To był mod, który musiał być must have zawsze. W pakach wszystkich. Tego nie ma teraz. Przejadł się ludziom może. A był świetny. Może coś... Może nie ma pod nowe wersje po prostu.
Twórca moda by chyba nie przespał takich sytuacji, żeby jeszcze bardziej O Jezu, ale FPS-ów. Może ten fancy to jednak... O Jezu. To może to jednak nie jest złe. A, dobrze jest. Słabo trochę z tymi. Przez kartę graficzną, bo jest za słaba. Ona nie jest tak dopasowana do tego sprzętu, wiecie, ona jest trochę, trochę słabsza. Innymi słowy, daje dupy po prostu przy lepszych grach. Nie wiem co z tą. Kury łatwo zabijać, bo na 4 strzały są. Kiedyś chyba na 2 były. Zanim jeszcze ten update chyba 1.8, tak? To stworzył, że trzeba, że ręce są osłabione tak mocno. Tak to się z łapy każdego zabijało. Łapa zawsze dobra. Mogłem krytować trochę. Ty szmato. O, dźwięk jest, jak ona popyla. Takie cyknięcia. Epickie, dobra. Oj, tracę tego. Tracę siły! 3 kryty z siekiery drewnianej. Dobra, jest coś pod Z. Pod Z było zbliżenie, pod X jest przy tego. Kiedyś było pod tabem duża mapa, ale to na serwerach teraz niestety się gryzie. Czy te drzewa się zetną same, jak ja tak po prostu sobie zetnę? Zobaczymy. O, ja pizgam. Zetną się na stówę. Tylko trochę długo to trwa, to ja może zrobię sobie kamienny. Co to były za lagi? Jak ściąłem dwa klocki. Kilof też szybciej kopie. Strasznie się pozmieniał ten Minecrafcik. Ojej, no ciemno się robi. Szybciej. A, zapomniałem, że można teraz tak profesjonalnie to robić. Czyli tak. I tak.
Jezu, jak ciemnie. Ha, jak jasno. O mój Boże, dobra, już szybciej widzę. Jak mi coś w dupę wyjedzie, to będzie słabo, ale... Ale drewno! Piekielne drzewo. Spadaj, for fuck's sake. Nie no, jak teraz mi coś wyjedzie i przerwie to. Wow! Spadło. Epickość. Wygrana. Walka z naturą ukończona. Rubbera dużo poleciało. Wow! Dobra, możemy domek zbudować. Szałas z drabinkami da radę. Buraczek, cebulaczek, dawno go nie widziałem. Pewnie coś wrzuca, ale ja go nie subskrybowałem. Nie, subskrybowałem go. Świnie słyszę, przyda się. Taś, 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 taś. O Jezu. Trojaste świnie. O się... Jak ona się tak szybko... O. Ale się łamią szybko, jak się bije nimi. Aha. Zrobili coś z tym. Żeby teraz narzędziami nie bić. One się niszczą bardzo szybko. Mądre zagranie twórcy Minecrafta. Bardzo mądre. Ale nie tak mądre jak ja, patrzcie. No. O, dużo tego jest. Zrobili, zrobili. O, to już trochę szybciej. Dobra, to wiemy, że Galacticraft tutaj jest, tak? To nie działa na prąd. Ten Galacticraft tak samo jak te. Ja już nie wiem, na co te mody działają. Nie, normal jest, nie, ale nie ma potworków. O.
To zombie takie dźwięki wydawał? Dobra. No cześć. Będę miał łuk. Albo kuszę. Łuk albo kuszę. Nie no, takie dźwięki zombie wydają. No, krowki. Kościak. Oh my god, oh my... Dobra. Fucky. O, o. Boże, jakie one teraz silne są. Pamiętam, jak był update, gdzie je ulepszali. A zjem, bo jeszcze mi się w trakcie walki... Jakie dźwięki kozackie. Nie wiem, czy to z moda, czy z tego. Za dużo bije. To jest tak. Raz, dwa. Broń mi się szybciej niszczy, jak tak napieprzam. To jest raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I od razu jest lepiej. Raz. Ło, raz. Kościak. W siebie strzelać. Z siebie. Dobrze. Ale coś tak... Jezu. Ła! Ho! Ała! Ała! Ej, bro! Ojej. O. Czym się stał ten Minecraft? Wszystko co dobre się zawsze kończy, nie? Tak samo dobra popularność Minecrafta u dorosłych. Teraz tylko dzieci w to grają i takie osoby jak ja, które po prostu z nostalgii włączają tą grę od czasu do czasu, żeby coś zrobić. A szkoda, że jakieś stare osoby z YouTube'a, które nagrywały kiedyś nawet trochę tego Minecrafta, teraz nie wrócą do niego. Bo będą uważały, że to gra dla dzieci, że to już jest przejadłe jak nie wiem. A to właśnie nie jest przejadłe, to jest zawsze inne, losowo generowany świat. Cześć. Te same fikuśne potwory. Co ten creeper tak się czai za rogiem? Widzieliście to?
Serce. Coś tam wypadło. Gunpowder. Spoko. Co to za serce w ogóle? Shard of... Je to się? Je to się w ogóle? R pewnie, co? O, działa. Aha. Aha, I. Nie, P. O. U. U. Minium Stone. Coś takiego jak kamień filozoficzny. To. R. Aha, dobra. Cool story, bro. Dobra, zbliżamy się do 20 minut. Ja chcę, żeby to było w jak najlepszej formie. Boże. Też zadajesz obrażenie. Myślałem, że jak jest w wodzie, to nie zadaje. Ciekawie. Coś pozmieniali. Ale to chyba nawet dawno było. Mi się wydaje, że już drugi raz się na to nabrałem. O. O. Jaki ja mam niesamowity cel. Co to było? Nie trafiłem. Byłem pewien, że trafię. Jezu. Lamę z siebie robi. Co się działo z tym drzewem? Nie wiem. Nie wnikam, ale FPS coś tak są za wysokie. O, już mnie plecy bolą. No, długo siedzę zdecydowanie. Ło. Dobra, zrobimy sobie domek obok tego portalu. Co tutaj? O, jaka fajna miejscówka. Bez kitu. Niech te krowy mnie przestraszą kiedy. Zaraz jak? Dobra, nie rozumiem. Coś się zbagowało po prostu. Dobra, tutaj taki domek machnąć. Jezu! Mam umrzeć na zawał? Nie wierzę. Zawsze jak się boję, to mówię Jezu. To jest mój znak rozpoznawczy, naprawdę. Coś mam do Jezusa. Że mnie strachem tutaj Nawala. Nawala strachem. Co to jest? Ojej, jungle. Dobrze. Mi to nawet pasuje, bo to też jest jungle. Od razu jest tylko problem, no. Not calculated. Really. A, to te dźwięki, dobra. To wiem, co to jest. Trochę się przestraszyłem, ale no. W paru sekundach już wiedziałem, o co chodzi. Dobra, nie mamy jeszcze węgla. Bardzo jesteśmy do tyłu. Czekajcie, ja bym wziął... Tu gdzie jest 8. Nie no, bo to jest zwykłe drewno, ja tego przerobiłem. Trudno. O, co jest? Wow. O. Zobaczymy, jak się kilo... Boże, siekiera zniszczy. Czy ona się zniszczy tak, że to zależy od wielkości drzewa? Zaraz się przekonamy. Tak. To się niszczy dokładnie tyle, ile bloków drzewa rozwaliłem. No. Mit potwierdzony! O, woda w ogóle jakaś była. Pierdzielić. Krowo. Nie strasz. Dobra, ja już poza anteną dobuduję ten domek tutaj taki dziwny. No, nie mogę nawet zabrać tego. Głupia krowa. No i co robisz? No. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Minecrafta. Jezu, w co ja gram. Na razie, cześć.